No to niedobrze, zimno fajnie.
No niedobrze. Emilka. Kuk, kuk. Nagramy Lesi. Co tam kombinuje?
Jak się bawi.
Ja. Ja. Ja.
A to nie jest linia.
Ja.
Nie.
Ja.
To nie. Zobacz.
Ja.
Nie, Alicja.
Wa.
<laughs>
O wow.
A zobacz, a tu będzie Lenia. Patrz. Patrz. No, zobacz. Lenia.
Ja.
Tak, linia.
A. Ja.
A ty wszystkie różyczki pomyłeś?
Ja.
Trzy, bo więcej nie znalazłem.
Ja to nie znalazłeś.
Nie wiem, gdzie są.
Było 5 i 3 tylko?
No trzy. Lesia. Pobaw się z Lesią, pobaw się z Lesią. A tatuś nagra, tak? Jak się bawi z Lesią, dobrze? Pokaż Lesi, jak się bawisz ładnie. Pokaż.
Pokaż, jak się bawisz z Emilką.
No. Daj telefon Emilce.
Pokaż.
Daj telefon Emilce.
Jest zimno. No musiałam gdzieś spać na podłodze, bo to jest niemożliwe. To było na stole. Gadaj, czekaj.
Zobacz. Emilka. Emilka.
Alicja, masz ten telefon. Masz swój telefon.
Lenia! Lena!
A nie kombinuj serce.
No dostań paliczki.
Zobacz. Emilka.
Oho.
<laughs>
Alicja?
Лиля, смотри.
Leniu?
Niami, yami маленькая.
Weź Lenie. Lenie weź. A dalej, weź Lenie.
Czekaj.
No dobra, nie będę teraz. Lesia, patrz. Patrz.
Jeszcze dwójka. No bo musisz dmuchnąć.
Patrz.
Ух, как красиво!
No.
No widzę, no! No to się dłużej siedziała, no pierwsza połowa.
Alicja musi zdmuchnąć jeszcze świeczkę.
Tu, dmuchaj. Tu. Jeszcze mocniej. No, mocno. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Czekaj, mama może ci jeszcze odwróci. Ej, ej, uważaj! Dmuchaj tu, dmuchaj. Jeszcze raz. Mocno.
Dobrze.
No dmuchaj. Ona umie sama. Dmuchaj, no, mocno. A to jest gorące, dmuchaj.
Lesia, co?
Oj, jeszcze ja. No mocno. Nie, nie.
Иди помогай, Лид, иди помогай Лид.
Tu dmuchaj. No dmuchaj tak.
Brawo!
Brawo!
Ja. Masz tygrysa?
Делай,
Masz tygrysa?
Przez to, że myśmy nie umiały zdmuchnąć, to został lekko zdewastowany.
делай так, Алиция.
No, teraz możesz się bawić powoli.
От души, от души. От души, от души.
Będziemy kroić.